Aha, w trochę takiej innej wersji Irenka zaśpiewała.
Modified, yes, great.
Brawo! To teraz spróbujemy. A,
Były sobie kotki dwa.
tak?
Były sobie kotki dwa.
A, śpiewamy dla Irenki. A śpi Irenko. Jak było dalej?
What's the story?
Gwiazdka z nieba chce dostanie.
Kiedy gwiazdkę z nieba chcesz, dostaniesz. Wszystkie dzieci nawet złe pogrążone są we śnie, a ty jedna tylko nie. No właśnie, Irenka ostatnio nie sypia na leżakowaniu, więc nie jest jako jedyna pogrążona we śnie, tak?
Okay.
Super. Dobra, ciąg dalszy. Irenka, teraz nam musisz wytłumaczyć, co jest na odwrocie tych plansz.
I kot.
Kot, ale mm, mm, to chyba są jakieś
Huge one, huh? Huge cat.
Puzzle.
Yes, help.
puzzle.
Put the puzzles together.
Takie duże puzzle.
Put the puzzles together.
Spróbujemy z nich ułożyć.
Oj.
Yes.
To właśnie ten.
Get involved.
Spróbujemy ułożyć kota Irenki.
Others involved. Come on.
Malusiu się. No, każdy niech ma jakiś wkład tutaj. Prawda?
Ja mam.
Nie, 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 nie pognieść, kochani.
Ja, ja mam.
Odwróćmy na drugą stronę.
On the reverse. Look at the other side.
Ja mam.
Tu, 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 na tę stronę, gdzie są te części.
Okay. Yes. Put the cat together.
A ja nie mam.
Put the picture together.
Ona zamówiła.
No kochani, niestety tyle jest tylko tych części, ale
To jest ten.
It must be a tail.
może ktoś będzie miał jakieś pomysły po prostu do, do, do czego dołożyć. Nie musi każdy mieć elementu, tylko może mieć jeszcze pomysł.
Where's the head? Uh, Veronica, do you have the head and the ears? Oh, look.
No, może zaczniemy od czego?
Nie, to jest głowa.
Irenko, jak proponujesz?
Uh, Veronica and Sarah, put your puzzles
Od głowy?
Od głowy.
together.
Od głowy zaczynamy.
Yes.
Czy ktoś ma głowę?
Veronica and Sarah.
Weronika ma głowę.
Yes.
Kto ma jeszcze ciąg dalszy?
Put them together.
Widzę, że Sara chyba coś ma, tak?
Yes.
Sarko, pokaż. O, Sara ma dosyć pokaźną część głowy, bo ma tutaj...
Ja mam.
Make some space here.
A co może mieć? Dobra, zacznijmy. Irenka, kładź pierwszy ważny puzzle. Zacznij, dobrze?
Daj mi Weronika.
O!
A jaki to jest gość?
Ciu.
Ciociu, jaki to gość? Tak wygląda mi na pies.
A zobaczycie, to jeszcze jest niespodzianka.
Nie, to kot. Ale dziwny.
Balls.
Dobrze, mamy głowę, uszy.
Ale pieski mają uszy tutaj.
Co dalej? Ogon, y, Natalko, to chyba będzie...
A tu nie.
A tu?
To były.
Już tutaj? Kto ma jakiś pomysł, co będzie dalej?
To jest podłoga. To jest Ja mam kawałek podłogi tutaj.
Tu jest podłoga. O, podłoga, ale przy, na podłodze co?
Uh,
Noga.
Przednia.
No.
Przednia czy tylna?
No.
Przednia. Co ma Kubuś? Kubuś, a jakie, które to są łapy, kocie?
Ty.
Tylnie, tak?
Co ty zrobiłeś?
No to będą bardziej z tyłu.
are you sure?
Proszę, kto będzie chciał tutaj
Ja.
How's the cat?
położyć? No.
How's the cat?
Nie, to są tylne.
Everything okay with him?
To są tylnie, więc gdzie one muszą być?
Yes?
No chyba nie tak od razu przy głowie, prawda? Z tyłu, brawo.
Some belly! You have to find the belly.
To gdzie?
Where's the belly?
Czemu ty mi odebrałeś?
Where's the belly?
A ja mam nic ja
Oh, that's the tail. Hello, put the belly there.
wystawiłem.
Oh, yeah, that's the belly.
Chłopcy.
To jest
O, brawo.
To są tylne.
To są tylne. Irenko, jeszcze jest to.
Yes.
To są
Must be somewhere in the front.
Yeah.
I think this is this is the one, right?
Tutaj, kochani.
Irenko? Underneath?
Chodźcie, zobaczymy, czy nam się uda ułożyć.
Sarah, put it there.
Może większe koło, bo się mało.
Co?
Yes, make some space.
Większe koło, masz rację, Irenko, większe, bo nam się nie zmieszczą wszystkie
Koło.
Here.
puzzle.
Sarah, here.
Już,
Yes.
większe koło do tyłu. Teraz nie zrobię koło.
Now.
O, już się nam wyłania obraz Mruczusia. Powoli, powoli.
Dobrze wiedzieć, co zrobię co.
No, kto ma jeszcze jakiś pomysł?
Ale ja zrobiłeś takie koło, to zrób
Jak zapełnić tę część?
Where's the where's the back?
Teraz tylne.
Kto ma grzbiet?
Polka? Polka?
Nie.
Komu się wydaje przynajmniej, że ma grzbiet?
I think yeah. I think it's yours.
O, Pola ma coś takiego, zobaczcie, to ma taki kształt, koci grzbiet to się nazywa,
Uh-huh.
Ja niczego nie
wiecie? Może z kimś spróbować.
Krok do tyłu.
Try here.
Kubuś, jeszcze nas czeka jedna bardzo wielka niespodzianka związana z kotami.
The other way round. Turn around.
Krok do tyłu.
Kubuś, czekaj.
Like this, right? Is it okay like that? What do you think, huh?
Jak myślicie, dobrze jest?
Nie.
Yes! Look, take it.
Jest ogon.
O, i strasznie długi nam się jak jamnik zrobił ten mruczek.
Take it.
<laughs>
Something is no, oh, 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 something is wrong with the tail.
Irenka, rozciągnęłaś mruczusia do granic możliwości.
I don't think so. Get back with the tail.
Mruczuś z gumy.
And the legs.
No ja nic nie widzę. Teraz puścimy chyba do końca.
Are you sure this is a...
O, Ola ma coś jeszcze. Olu, co masz?
Ola has got a piece of a tail, right? Yes?
Ja niczego nie zrobię cało.
Some tail.
Ola ma chyba jakąś końcówkę czego?
Podłogę samą. I Kuba jeszcze ma.
Hmm.
I Kuba coś jeszcze ma.
I think Mruczyś would be happy.
Kubuś, może tobie się uda, to jest dosyć trudny element, może tobie się uda coś jeszcze gdzieś go dołożyć.
Ola. Uh, Kuba, Kuba and Alex. Stop, stop, stop.
Tutaj do góry.
Tutaj jest y, ogon, ale tu musimy chyba jeszcze te łapki.
No, the legs must